Ja mam gorącą prośbę do kolegów z PiS. Zacząłem moją serię katalog afer PiSu i liczyłem na to, że zmieszczę się w stu aferach. Ja naprawdę nie wyrabiam, bo każdego dnia pojawia się kolejna afera. W tych dniach pojawiła się afera, która w normalnej rzeczywistości zmiotłaby rząd i prezesa Trybunału Konstytucyjnego. Otóż okazało się, że pani prezes Trybunału uzgadnia z członkami rządu decyzje dotyczące spraw procesowych. Nie wiem, czy mamy jakby miarę tej sytuacji, ale pamiętajmy, że Trybunał Konstytucyjny w naszej konstytucji to jest sąd do sądzenia rządzących przede wszystkim. Bo Trybunał ocenia przepisy pod kątem zgodności z konstytucją. To rządzący najczęściej inicjują przepisy, które później uchwala parlament. Tak więc w pewien sposób to jest sytuacja analogiczna do tej, w której by stwierdzono bliskie relacje pomiędzy oskarżonym a sędzią w procesie karnym. Tak jakby wyszły na jaw maile, że sędzia z oskarżonymi uzgadniał, czy im pasuje termin posiedzenia, czy im nie pasuje, czy może przesunąć, zmienić. Proszę Państwa, to są afery, które yy, mamy świadomość, że nie wszyscy w społeczeństwie rozumieją znaczenie wymiaru sprawiedliwości, ale tak naprawdę to jest uderzenie w serce wymiaru sprawiedliwości, czyli w to, że Temida jest ślepa. Wszyscy wiedzieliśmy, że tak to wygląda. Wiedzieliśmy od czasu, w którym wyszło na jaw, że pani prezes gotuje zupę prezesowi Kaczyńskiemu. Ale co innego jest wiedzieć, a co innego mieć dowód. Na miejscu pani Julii P., bo tak nazywano prezes Trybunału w mailach pomiędzy ministrami rządu. Na miejscu pani Julii P. szykowałbym się do roli Julii P., bo bez wątpienia ta rola ją czeka. I to z wielu powodów, ale ten będzie jeden z istotniejszych. Myślę, że mamy tu do czynienia z oczywistym przestępstwem z artykułu dwieście trzydzieści jeden, jeżeli się potwierdzą te informacje.
Jednakże nie z paragrafu pierwszego, tylko z paragrafu drugiego, albowiem wiemy, że rodzina pani prezes Trybunału korzysta finansowo <clears throat> na współpracy z Dobrą Zmianą, z rządem. To oczywiste rodzi podejrzenia i myślę, że przyszła prokuratura, badając ten temat, badając temat Trybunału Konstytucyjnego, zwróci na to szczególną uwagę. Oczywiście jest tło całej historii. Trybunał Konstytucyjny przez lata rządów PiS przestał pełnić rolę Trybunału Konstytucyjnego. Nie wydaje żadnych właściwie wyroków. Liczba wyroków, orzeczeń wydawana spadła chyba dwudziestokrotnie. Są wyroki wydawane tylko na korzyść rządzących i właściwie z ich wniosku. Wyroki absolutnie skandaliczne, które de facto nie są wyrokami, bo nie uczestniczą w nich sędziowie. Pani Julia P. akurat jest sędzią Trybunału Konstytucyjnego. Została wybrana przed odmową zaprzysiężenia trzech prawidłowo wybranych sędziów, więc jest sędzią Trybunału. Jednakże większość sędziów już dzisiaj nie jest sędziami Trybunału, dlatego że weszli na miejsca tych, których prawidłowo powołał Sejm i których Trybunał uznał za sędziów Trybunału Konstytucyjnego w wyrokach wydawanych jeszcze w prawidłowym składzie. Mamy więc do czynienia z sytuacją, w której nie funkcjonuje organ konstytucyjny, wydaje jakieś bzdurne orzeczenia uchylające elementy prawa międzynarodowego. Na podstawie tego wyroku Trybunału Konstytucyjnego, rzekomego wyroku, obecnie Polska nie wykonuje wyroków E T P C, czyli właściwie de facto wychodzili, wychodzimy z Rady Europy. Mamy do czynienia z sytuacją, w której Trybunał kompletnie nie funkcjonuje. Jeszcze komentując wydarzenia bieżących dni, chciałbym wspomnieć o wszczęciu śledztwa dotyczącym prokuratorów, którzy działali na moją szkodę. Taką decyzję wydała prokuratura okręgowa Warszawa-Praga. Jest to decyzja wymuszona przez sąd, który stwierdził w bardzo jednoznacznych słowach, że cały szereg prokuratorów popełniło przestępstwo na moją szkodę. To dotyczy zarówno szefa prokuratury regionalnej w Poznaniu, jak i szefa prokuratury regionalnej w Lublinie, jak i ważnych prokuratorów warszawskich, lubelskich i poznańskich. Cały szereg osób w różnych przypadkach popełniało po prostu przestępstwa na moją szkodę.
I teraz będzie się toczyć śledztwo. Zobaczymy, z jakim skutkiem. Nawet jeżeli umorzą, to zapewniam, że wniesiemy subsydiarny akt oskarżenia. Tak więc sprawę tak czy siak zweryfikuje niezależny sąd. Myślę, że to powinno być przestrogą dla tych wszystkich, którzy łamiąc prawo, wysługują się partii rządzącej, wysługują się celom politycznym, działają w sposób, który jest całkowicie sprzeczny z prawem i mając świadomość tego, że łamią prawo, że krzywdzą ludzi, chcą się podlizać swoim szefom, aby uzyskać jakiś awans. Myślę, że to będzie nauczka dla tych wszystkich, którzy w ten sposób postępują. Miłego dnia życzę.